Yep, tytuł was nie myli. Dzisiaj będę miał przyjemność ograć grę, która była w moim dzieciństwie najtrudniejsza. Plot twist, nie miałem dzieciństwa. Przejdźmy do Double Dragon. Może nie wyglądam, ale jestem trochę graczem retro ze względu na fakt, że kiedy ludzie mieli PS1, ja miałem PS NES, ja miałem Pegasusy, ja miałem oryginalnego NESa i na oryginalnego NESa właśnie miałem Double Dragona. Kiedy ludzie mieli PS2, ja dopiero odkupiłem od swojego kuzyna PS1. Zawsze byłem, jeśli chodzi o konsolę, byłem generację do tyłu. Nadal jestem, bo wyszła PS5, ja nadal mam PS3 i osrałem PS4, kupiłem sobie Switcha. W każdym razie, to jest najtrudniejsza gra, z jaką miałem... Dobra, jeszcze była gra o Simpsonach, ale to na inny film. Ta gra to jest ścierwo. W sensie to jest dobra gra, nie? Tylko to ma 5 poziomów. To jest ogólnie bijatyka, że przechodzisz jakieś tam poziomy, napierdalasz tabuny przeciwników, jakie lecą prosto na ciebie, pokonujesz bossa i idziesz do przodu, nie? Tylko problem jest taki, że jeden, jest ciężkie, jest to trudne, dwa, nie ma punktu zapisu, dlatego jeśli przegramy na ostatnim poziomie, zaczynamy wszystko od nowa. Pyk, 0, 0. Możemy oczywiście grać we dwóch, ale nie mam przyjaciół, nie mam kolegów, także zagram sobie samemu. I tutaj jakby kogoś ciekawiło, jedna opcja to jest ten. To jest opcja, że nie można bić się pomiędzy sobą, druga to odpala jakby friendly fire. Nie wiem, która jest która, nie chce mi się tego sprawdzać, nie mam jak tego sprawdzić, bo nie mam nawet drugiego pada i nie mam przyjaciół. Okej, jakaś tam fabuła, że gościu zgubił pierogi, jakaś babcia przyniosła mu pierogi, później, ale w trakcie ją napadli i trzeba odzyskać pierogi, okej. Także napierdalamy i to jest... Niech was naprawdę to nie zmyli. To jest... Dobra, to jest moja strategia na wszystko. Jeszcze dobrze, że pamiętam, jak w to się gra. A i właśnie, tak jak mówiłem, gra nie ma punktu zapisu, nie ma jak zapisywać. Ja trochę sobie pozwolę pomiędzy poziomami. Emulator pozwala na to, że mogę sobie zapisywać grę w każdym dowolnym momencie w grze. Dlatego będę zapisywał pomiędzy poziomami. Dam sobie jakby 3 życia. Jeśli przegram 3 razy, okej. Koniec, przegrałem, ale nie chce mi się naprawdę powtarzać. Nie będzie sensu, żebym powtarzał od początku całą grę, tylko po to, aby dotrzeć do jednego poziomu. Dlatego pozwolę sobie na początku każdego poziomu zapisywać tą grę. Dobra, wyszliśmy z dojo, to jest bodajże. Fuck, już dostałem pierwszy hit.
Tak, HP jest tutaj na wagę złota raczej, jakby się ktoś nie domyślił. Ale takie tutaj proste animacje, po prostu kopnięcia, jakieś tu obrotowe high kicki, jakieś kurwa low kicki na łeb, jak to niektórzy mawiają. Dobra, i niektórzy upuszczają właśnie takie przedmioty, one są Dasz mi coś zrobić? Nie? Okej, dobra. Oszczędzę tamtego, bo jak tamtego zabiję, to mi butelka zniknie z ręki. Oj, oj, tego nie chciałem. Dobra, pyk. Ta butelka jest OP trochę, bo ma spory zasięg. O. Ups. Tak, czasem są klatki nieśmiertelności, które wręcz nam pomagają troszkę. Dobra, jeps. Nie wiem, o co tu chodzi, nie pamiętam dokładnie fabuły. Uznajmy, że po prostu gang napadł na staruszkę, która niosła nam pierogi i nie wiem, i tyle. A. <laughs> No tak. Gra z lat 90., dosłownie z 90 roku i jak widać doskonała, prawda? Czemu ten high kick mi się nie odpala? Czy jak to tam nazwać? Tornado kick! Ohoj! Fuck! Dobra, ten poleciał. Jak spadniemy, to oczywiście giniemy od razu, także tak tylko mówię. Żebyście się nie zdziwili. Dobra. To jest chyba... O Jezus, a ty skąd to masz? Dobra, to jest chyba najskuteczniejszy sposób, aby pozbyć się tych śmietników. Dobra. A jeszcze... Ile ty masz życia? Ja ci chyba... Nie wiem, z 3 kopy sprzedałem. Dobra, i tutaj będzie ostatnia fala przeciwników w tym poziomie. I oczywiście boss. I boss jest gigantyczny. Pamiętam, jak za dzieciaka w to grałem, to ja chciałem bardzo zagrać jako jeden z bossów w tej grze. I okazuje się, że jest to możliwe oczywiście za pomocą haków, nie? Chciałem podnieść ten nóż, no ale właśnie gościu zginął, także nie miałem jak... O, mam butelkę. I dobra, i tutaj już muzyczka bossa się odpala, dlatego wchodząc do menu mamy do wyboru. Każda postać ma też broń dodatkową z ograniczoną opcją użytkowania. Jak to się zatwierdza? A, w ten sposób. I ten Billy, jak on jest opisany, ma nunchaku, mamy 5 razy i akurat tyle starczy, aby obić tego bossa. Jest kurwa ogromny! Dobra, raz. Akurat ilość jest idealna, aby go ubić, z tego co pamiętam. Teraz pytanie. Pewnie się nasuwa. Sadoś, czy ty kiedyś przeszedłeś tą grę? Nie! Nie przeszedłem!
Znaczy przeszedłem na emulatorze przy użyciu właśnie save state'ów, natomiast... O, cześć babcia, mam twoje pierogi, chyba, nie wiem. Pierogi są gdzieś dalej, idź się napierdalaj więcej. Kolejna misja, kolejny poziom, jakby to Chiny. I moje zalecenie, tutaj znaczy zalecenie, no nikt raczej nie będzie ogrywał 30-letniej gry, prawda? Ale przejdźmy sobie tutaj. No, może dacie mi przejść? Jeps. Dobra, i na początku te dwa pierwsze poziomy są taką zasłoną dymną jakby. Tutaj mamy oczywiście nowych przeciwników, jak coś Indianie. Oni nie mają jakichś specjalnych sztuczek, chyba tylko ten kopniak ze ślizgiem. O ile pamiętam, oni mają. Tak, bo każda grupa przeciwników ma jakby swoje... Każdy przeciwnik ma jakby coś, co go wyróżnia. Ten na przykład łysy ma kosę, tamten, nie wiem, wyglądający na bikera, na motocyklistę miał butelkę. Ten w różowych portkach miał, nie wiem, nieskończone jakby kosy, coś w tym stylu. Nie wiem, czym on naprawdę rzucał, nie mam pojęcia. Wow! Wow! <laughs> Ci właśnie mają jakieś specjalne te. To się chyba sai nazywa, te kunaje czy inne dziwne rzeczy. Tak, sai. Wow. Dobra, jeps. Pozbędę się najpierw tego łysego. A teraz ciebie. Twoją własną bronią. Jak się z tym czujesz? Au! Au! Ja potrzebuję życia, halo! Dobra, ty se tam podnieś. Tutaj już się kończy level, tutaj jest ostatnia fala przeciwników i oczywiście boss. I ten boss jest o tyle ciekawy, że... A! A! Daj żyć! A! Właśnie zrobił ślizg, fuck. Życie mi się kończy. Na szczęście życie pomiędzy poziomami się regeneruje, więc... Tyle dobrze. Właśnie, on ma jakieś nieskończone kosy i to jest niefajne. I to jest bardzo niefajne. W ogóle śmieszna sprawa. Miałem dzisiaj ochotę na pizzę z Biedronki. Chciałem sobie kilogramową pizzę opierdolić. Ale przyszedł lepszy ulaniec ode mnie, 130-kilowy bodajże. 130-kilowy i zajebał 3 pizze, już więcej nie było dla mnie. Okej, i ten gościu jest dosyć ciekawy, ponieważ ogólnie jest bardzo wolny, tak pragnę przyuważyć, ale jest bardzo silny. Dobra. Ja se zmienię na nunchaku, tak swoją drogą, bo potrzebuję dodatkowego zasięgu. Jeps.
Dobra, jeps. Tak, bronie też się jakby regenerują po... O, właśnie, idealnie. Tak. Gościu został pokonany i dostajemy go do naszej drużyny, czyli jakby dodatkowe życie, coś w tym stylu można powiedzieć. I kolejna misja, Japonia, Japan. Dlaczego Japan jest gdzieś tam? Aha, bo jest malutkie, dlatego ciężko byłoby opisać na mapie, dlatego jest obok. I tutaj są, jak zgadli, jak możecie się domyśleć, ninja. O mój Boże, oni są irytujący. Mają nieskończone shurikeny, na dystans atakują i jeszcze atakują z mieczy, które dają im zasięg. I są szybcy, i są wkurwiający. Halo, gościu, odpuść sobie. Nie szpanuj tym ostrzem, No dasz pograć? Patrzcie, ja nie mogę nic zrobić. Aaaa, nienawidzę ich, oni są najgorsi. Zacząłem to od nowa, bo to było bez sensu. I weźmy sobie tego Chin. Gramy teraz nim. A fuck. On ma dużo życia, ale jest strasznie wolny właśnie. Oni go zaraz dogonią. Nie wiem, co oni odpierdala. Wow! Dlaczego na to wcześniej nie wpadłem? Jestem ułomny, wiem, ale... I dlaczego gram na początek tym gościem, tym Chinolem? To później się okaże na następnym etapie. Auć! No toć, gościu, odpierdol się! Dobra, i wchodzimy tu... A, fuck, właśnie! Zapomniałem, właśnie o tym chciałem mówić, że tutaj są taki tor przeszkód, który bardzo szybko może nam zabrać życie, a ten Chinon jest bardzo wolny. Dlatego wolę się uzbroić. A! I dobra, i tu się już przyda Jimmy. Jimmy ma też, moim zdaniem lepszy zasięg kończyn niż ten Chinol, także... A, fuck! Dlaczego? O mój Boże, nie na... Dobra. To czasem się nie odpala, nie wiem, co ja mam kliknąć, albo ewentualnie... A, mój Boże. Naprawdę ta gra momentami mnie irytowała za dzieciaka. I nigdy jej nie przeszedłem za dzieciaka, to jest śmieszne. Wow. Wow! A gościu zastygł. Patrzcie!
No widzicie to? Gra ignoruje to, że ja se tu wykonuję mój hyperkick, kurwa. Nazwijmy to hyperkickiem, ok? Tornado hyperkick. O, <laughs> wymyślam słowa. I kolejna fala przeciwników, a ja mam 6 pasków zdrowia. Dobra, ale to już ostatnia fala przeciwników na szczęście. Shit. Shit dog. Ta, i jeśli stracimy postać tutaj, to już do końca gry jej nie będziemy mieli, także... Fuck. Widzicie to? Te ich noże kuchenne do krojenia chleba olewają kompletnie fakt, że nie wiem, nie powinienem być trafiony w powietrzu, ale jednak jestem trafiany? Jeśli myślicie, że to jest niesprawiedliwe, to poczekajcie na ostatniego bossa. Sztuczna inteligencja każe im robić rzeczy, które są dla mnie nie do pojęcia, nie do zrozumienia. Nie do pojęcia, to jest ciekawy dobór słów. Tak, gońcie mnie. Idziemy na spacer. Halo, dzień dobry. Haha, żartowałem. Ale on jest kurwa wolny, dobra. Z nimi sobie poradzę. Nie żeby coś, byliście w poprzedniej misji po mojej stronie. Zdrajcy! O, i odpaliła się muzyczka z bossa i zgadnijcie co. Dostajemy bossa, który jest dosłownie tym samym co te ninja. Fajnie, co? O. Ta, cześć. Ultimate Ninja jakiś, nie wiem. Gdzie są moje pierogi? Czemu ja cały czas gadam o tych pierogach? Dlaczego nic nie mogłem zrobić? Halo. Dobra. Dobra, dostał. Ta bronią tego Hinola jest jakby, nie wiem, szpon? Nie wiem, jesteśmy Okej, to poszło szybko. Cześć babcia, masz pierogi?
Ja nie mam pierogów. Chuj ci w dupę.
Kolejna misja, czyli Włoch. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że HP z misji na misję rośnie. I oni są irytujący, o mój Boże, oni są irytujący, oni mają jakieś te dzidy italiańskie. Bardziej się spodziewałem, że będą we mnie pizzą rzucać, ale to też może być. Nie wiem, nazwijmy ich Mario. I oni się wyróżniają tym, że rzucają tymi dzidami i mają niesamowity dodatek siły, tak swoją drogą. Także dostanie od nich równa się auć. W sensie od każdego równa się auć, ale od nich to już...
Auć, dostałem w jądro. To jest nielegalne. Jeps. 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 Ale ekscytująca walka, co? No sorry, ale inaczej nie umiem tego przejść. A, właśnie, oni mają więcej żyć, więcej życia, tak zauważyłem. Dobra, zmienię sobie na chwilę postać. Właśnie mamy tego ninja. Okej, i to jest ostatnia fala przeciwników. A, i w przeciwieństwie do reszty on nie podnosi przedmiotów chyba. Auć. Ale ma taki zasięg z tym nożem. Ja pierdolę. Tylko trzeba trafić, nie? Ale jest szybki. To jest zaleta tej postaci, że jest szybki. No, nie można podnieść. Dasz mi... Wow! Spierdalaj! Wow! Wow, dobra. Cześć. Teraz ja. Okej, zaczyna się robić ciężko. A uwierzcie mi, poziom następny jest. O Boże święty. I nie, nie będzie czwartej postaci, tam jest jeszcze pole dla postaci jakby... Na wypadek jakbyśmy grali z kimś. Wow! Wy widzicie? Wow, ale się glitchuje już ten obraz. Wow! Ej, halo! To jest nie fair! O mój Boże. Ta idzie kurwa warchlak, nie? Italiański. To jest kurwa Super Mario po sterydach. Dobra, spróbujmy coś tu zrobić. Nie obiecuję, że coś tu zrobię, ale... Trzeba uważać na żyćko tak swoją drogą. Kuc, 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 kuc. Nie mogę pozwolić, aby jakaś postać zginęła, bo nie chce mi się tego powtarzać. Dobra. Hinol. Ty bierz te swoje szpony, bo żeś mnie zaskoczył ostatnio. Aaa! No teraz to żeś mnie nie zaskoczył! Aaa! Ale on damage ma! Spierdalaj! O, wygrałem! O, shit! Tak, i ostatnia misja w Egipcie, o mój Boże. Tak, i właśnie dlatego nie lubię tej misji. Tu będzie dużo parkura! I moja postać nie chce nic zrobić! Ej, nie wiem, co się odjebało, ale to ja się nie zgadzam na takie coś. Leci.
Puf. Takie coś to ja lubię. Dobra, generalnie tutaj sobie pozwolę już, ze względu na to, że skakanie tutaj jest zjebane, pozwolę sobie save state'ować co chwilę, bo patrzcie, zakład, że nie dolecę? O, doleciałem, wow. Nie wiem, ja nie ufam temu gówienkowi. Wow, właśnie, albo postać może zrobić takie coś. Tak, powoli. Auć. Dobra, zmieńmy na tego. O mój Boże, i ostatni boss będzie taki irytujący, w sensie... A, come on. To jest tak tani boss. Ma w chuj życia, potrafi się teleportować, wychodzić z ziemi. Już nawet nie mówię, że trasa do niego jest trochę długa, nie? To raczej idzie się domyślić. Dzięki. Może byś, kurwa, coś zrobił! Nienawidzę tej gry. Widzicie, co oni odpierdalają? Oni się wręcz ze mnie śmieją w tym momencie. Dobra, chuj wam w dupę. Wow! O mój Chrystusie, Aaaa! Nienawidzę czegoś takiego, że postać nie chce mi nic robić. Nie wiem dlaczego. Ło, leci! Dobra, wchodzimy. Wow! Widzieliście to? Nie mogę nic zrobić. Nie mogę nic zrobić. Moja strategia się zmieniła, skaczę od razu. Dlaczego rzucasz we mnie przeszczepami, ty przeszczepie? Uwielbiam gry, które mnie irytują. Naprawdę. I love it. O! Wpadł. Haha. Dobra. Ja tu zestresowany. I to jest coś, czego nienawidzę. Auto-scrolling, gościu. Save state. Sorry, ja tu będę save state'ował cały czas. Przeszedłem uczciwie pod rząd 4 poziomy, bez problemu. Hops. Skoczyłem. Dobra, i teraz hops. Bo jakbyśmy poszli dalej, to byśmy zginęli.
Dobra, ja zmieniam sobie ogólnie postać, bo tak. Nie wiem, wezmę Hinola. Każą mi jeszcze walczyć na takiej ciasnej przestrzeni, na półce jakiejś skalnej. Ogólnie tak jesteśmy w piramidzie, tak nie żeby coś. Dlatego zgadnijcie, kto zaraz będzie naszym przeciwnikiem. No nie oni. Znaczy oni też. <laughs> Ale chodziło mi o kogoś innego. Dobra. I moja strategia, która zawsze działa. Jeps, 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 keps, keps, keps. Ałała! Ja już nie mam ogólnie życia, aby uczciwie walczyć z ostatnim bossem, więc będzie ciężko. Zginę to zginę, chuj, nie chce mi się powtarzać tego bossa. Najwyżej mówię, zginę to zginę. Idzie babcia, mam twoje pierogi! Babciu, gdzie ty idziesz? Tam nie ma pierogów. Babciu, czemu kładziesz te lśniące pierogi na tych... Drzwi się otworzyły. Okej. Zmienię sobie na nindzie. Tęskniłem za wami. Nie, nie tęskniłem. Nie tęskniłem, oj, nie tęskniłem. Trochę męcząca jest ta gra, no ale kiedyś to bawiło za dzieciaka, nie? W sensie, dać coś takiego dzieciakowi, to ktoś musiał mnie naprawdę nienawidzić. To tak jakby dać, nie wiem, teraz komuś przyszło, znaczy nie teraz, no jakiś czas temu przyszło komuś dziecko na świat, dostało, macie PS5 i dla dzieciaka kupujecie na przykład, nie wiem, Crasha 4. Jesteście zjebami. Nie kochacie swojego dziecka w tym momencie, jeśli kupujecie Crasha 4 dla niego. Bardzo, bardzo chcecie chyba, żeby dziecko miało traumę. Okej. Babcia wsadziła ostatecznego pieroga do drzwi i... Nie jedzcie pierogów. Dobra, generalnie nie mam za dużo życia u każdej z postaci i jeszcze czeka nas ostatnia, ostatnia fala przeciwników, jakimi są mumie! Mumie są irytujące jak cholera. Ale muzyczka jest wpadająca w ucho. Na szczęście mumie są strasznie wolne. Dobra, jeden pokonany. Tak, musimy pokonać 3 mumie i pokaże się ostatni boss. Super. Dobry start. Au. Tak, mumia zna karate. Nie pytajcie, akceptujcie. Dobra. Generalnie, jeśli chodzi o Billy'ego, to nie mam już życia, żeby zmierzyć się z ostatnim bossem.
To jest najlepsza strategia, bo jak tylko się za bardzo zbliżymy, to dostaniemy karate chopem albo nas chwyci. Nie chcę, aby mnie chwytał za szmaty jakiś prześmiardły bandaż. Czy tam papier toaletowy, nie wiem, w co ich owijali. Ostatni cios? Nie ostatni. Ostatni? Nie ostatni. Ostatni? Nie ostatni! <gasps> Myślałem, że wyjdzie z sarkofagu, ale okej. Dobra, save state i mamy przesrane generalnie. Właśnie. O, właśnie! Strzela, lata. Człowiek orkiestra. Wow, widzieliście to? Dobra, jeps. Dobra. No widzieliście to? Ja zadałem jeden cios! Ja zadałem tylko jeden cios! Dobra, ja zmieniam ogólnie na nunchako i masz przejebane. Nie no, nie masz przejebane, ale... Wow! Dzięki! Jak mam to zrobić? Tego się nie da zrobić! Wow! Dlatego to jest najtrudniejsza gra. To się nie da kurwa przejść. To się nie da kurwa przejść uczciwie. Dobra, jeden cios. Wow! Patrzcie. Patrzcie! Piu, piu. Pyk. Nie miałem jak tego uniknąć. Dobra. Chociaż muzyka jest ten klimatyczna, patrzcie, nie mogłem nic zrobić, dobra, chuj. Więcej nie ma save state'ów, poddaję się. Co będzie, to będzie. Patrzcie, no nie mogę nic zrobić. Wow, widzicie? Fajne, co? Fajny bajer. Fajny bajer, co? Grałem w to za dzieciaka, przypominam. Dobra, może ninja da radę. Nie da rady. Wow! <laughs> Nie chciałem tego zrobić, ale spoko, śmiesznie wyszło. Wow! Czyżby ninja dał radę? Nie no, w końcu się coś odjebie. Uuu! Wow! No przecież nie byłem Zasięgu, ty kurwo! Ty kurwa! Chuj. Patrzcie, zniknęły mi już postacie, dobra, cyk. Patrzcie! Jebać tą grę.